W latach 90. warszawski Żoliborz był brudną, pełną patologii dzielnicą, zupełnie inną niż ta, którą znamy dzisiaj. To miejsce było niegdyś wylęgarnią zła, a w rejonie Wrzeciona dorastało wielu gangsterów, którzy później stawali się bossami lub znaczącymi postaciami w świecie przestępczym. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się postaci Tomasza Sygi, pseudonim Komandos, człowieka, który w tamtym świecie uchodził za twardego zawodnika, szybko zdobywającego wpływy. Można powiedzieć, że doskonale wpisywał się w zasadę żyj szybko, umieraj młodo. Tomasz Syga urodził się w 1968 roku, a jego dzieciństwo było dalekie od radości i beztroski. Jego rodzice rozwiedli się, a matka nie zajmowała się Tomaszem ani jego rodzeństwem, co w efekcie dało, że w wieku 9 lat młody Komandos trafił do domu dziecka. Mówiło się, że w czasach szkolnych był dobrym uczniem. Ukończył warszawskie technikum samochodowe, a po zakończeniu edukacji zamieszkał na Żoliborzu, dzielnicy, która nie sprzyjała formowaniu właściwych wzorców. Problemem ówczesnego Żoliborza, szczególnie na Wrzecionie, były liczne rodziny hutników, które często ze względu na trudne warunki życia popadały w nałogi. Dzieci z takich rodzin często pozostawały bez opieki, a na starych Bielanach młodzież robiła co chciała. Kradzieże i napady były na porządku dziennym, a młodzi ludzie często uchodzili za nieciekawe towarzystwo. W latach 80. młody Syga, wkraczając w dorosłość, nie zamierzał zadowolić się skromnym życiem. Choć pracował jako mechanik samochodowy, pragnął szybko dorobić się większych pieniędzy. Postanowił działać na granicy prawa. Według niektórych źródeł faktycznie zatrudnił się w miejskich zakładach komunikacji w Warszawie jako kontroler, natomiast inne sugerują, że jedynie podszywał się pod tę funkcję. W każdym razie Syga znalazł sposób, by wzbogacić się na gapowiczach, osobach podróżujących bez ważnego biletu. Komandos wchodził do autobusu tylnymi drzwiami, podając się za kontrolera. Gdy złapał kogoś bez biletu, wyprowadzał go na przystanek. Tam zaczynały się prośby i błagania, by jakoś to załatwić, a Syga wykorzystywał tę sytuację w zamian za dyskretne przymknięcie oka, zabierając pasażera w ustronne miejsce, by odebrać łapówkę. Proceder ten jednak rzadko kończył się na drobnych kwotach, ponieważ Komandos, kiedy widział zasobność portfela, brał wszystko, co właściciel portfela posiadał, grożąc pobiciem lub nawet użyciem broni, jeśli ofiara próbowała się sprzeciwić.
Komandos w ten sposób stopniowo wyrabiał sobie reputację twardego człowieka, z którym lepiej było nie zadzierać. Warto wspominać, że Tomasz Syga nie działał sam. Proceder wyłudzania pieniędzy na Gapowiczach prowadził wraz z braćmi Piotrem i Arturem, znanymi jako Budynie. Co ciekawe, Artur zginie później w strzelaninie w centrum handlowym Klif, ale do tego momentu dojdziemy w tym materiale. Kiedy wyłudzenia przestały im wystarczać, trójka przestępców zaczęła napadać na listonoszy. W tamtych czasach listonosze nosili pensje, renty i zapomogi w torbach. Napady odbywały się w momentach, gdy listonosz wchodził do klatki schodowej. Wtedy Syga i jego wspólnicy zabierali torbę z pieniędzmi, nie dając ofierze szans na obronę. Ta seria napadów zakończyła się jednak tragicznie dla Artura i Tomasza. W 1993 roku po brutalnym pobiciu i okradzeniu jednego z listonoszy obaj zostali skazani na 3 lata pozbawienia wolności. Komandosowi udało się wyjść na wolność zaledwie po roku odsiadki. Po powrocie dowiedział się, że na Żoliborzu powstawały już silne struktury przestępcze, zarządzane przez Stefana K., znanego jako ksiądz lub po prostu Stefan. Syga szybko zaprzyjaźnił się też z Arturem H., pseudonim Czacha, który wkrótce zginie zwabiony w pułapkę przez grupę Zwierzaka z Modlina. Tomasz i Artur często wymuszali haracze od handlarzy z bazaru Wolumen, słynącego w latach 90. z handlu kradzioną elektroniką. Zyski z tego procederu, warto podkreślić, były znaczne, a dla wielu grup przestępczych wymuszenia na bazarach stanowiły główne źródło dochodu. Problemy grupy żoliborskiej rozpoczęły się, gdy ksiądz trafił do zakładu karnego, pozostawiając tym samym swoich ludzi bez lidera. Takie sytuacje często prowadziły do rywalizacji o władzę, co nie ominęło i tej organizacji. Część gangsterów postanowiła się odłączyć i stworzyć własną frakcję. Do tej podgrupy należeli Mario, Petek, Łańcuch oraz Brzoza. Kiedy Stefan wyszedł z więzienia, nie miał pojęcia, że jego dawni współpracownicy stali się jego wrogami. Wkrótce został porwany przez nich z własnego pubu, który nosił nazwę Technopub, został też wywieziony do lasu, w następstwie brutalnie pobity, co miało symbolizować ich przejęcie kontroli nad Żoliborzem. W tamtym okresie coraz częściej dochodziło do konfliktów między zwolennikami Starego Żoliborza, którzy wciąż uznawali przywództwo Stefana, a nowo powstałą podgrupą buntowników. Spory te stawały się coraz bardziej niebezpieczne i brutalne. Obie strony wzajemnie podbierały sobie pomysły na interesy, naruszając swoje wpływy na bazarze Wolumen i w lokalnych knajpach, gdzie były generowane pieniądze. Młody Żoliborz wydawał się nie mieć skrupułów. Ich celem było przejęcie władzy siłą i wyparcie Starej Gwardii.
Jedną z ofiar tej wewnętrznej wojny był Wojciech B., pseudonim Brzoza. W 1997 roku Brzoza, jeden z tych, którzy otwarcie sprzeciwili się dawnemu bossowi, został zastrzelony przy swoim BMW. Wszystko wydarzyło się 22 października, gdy Brzoza miał spotkać się z Piotrem W., pseudonim Łańcuch. Na spotkanie wyruszył wcześniej, ale zdążył też zatelefonować do kolegi. Świadkowie twierdzili, że przed jego domem od rana kręciło się trzech mężczyzn. Ubrani w zielone kombinezony służb miejskich zachowywali się podejrzanie. Udawali, że grabią liście, rozglądając się dookoła. Gdy Brzoza wyszedł z bloku i zmierzał w stronę swojego BMW, w jego kierunku padła seria strzałów. Napastnicy wystrzelili aż 3 pociski z czeskich pistoletów CZ-75 w momencie, gdy Brzoza wsiadał do samochodu. Sprawcy uciekli z miejsca zbrodni trzema samochodami, białym Fordem Fiestą i dwoma Polonezami. Jeden z Polonezów został porzucony pod mostem Poniatowskiego, a przy aucie zamordowanego policja znalazła pełny magazynek, na którym odkryto odciski palców. Te same odciski znaleziono również na lusterku porzuconego Poloneza i należały one do Komandosa oraz Czachy. Policja w tym przypadku zadziałała sprawnie i szybko zatrzymała podejrzanych, którzy natychmiast trafili do aresztu. Sprawa jednak ciągnęła się latami, nawet wtedy, gdy Tomasz Syga już nie żył. Podczas gdy Komandos przebywał w areszcie, doszło do kolejnego morderstwa. Ksiądz, dawny przywódca żoliborskiej grupy, został zastrzelony w jednym z lokali należących do członka jego własnej ekipy. W 2001 roku, po 3,5 roku odsiadki, Tomasz Syga wyszedł na wolność i zastał zupełnie nową rzeczywistość. Układ sił na Żoliborzu i w Warszawie uległ drastycznej zmianie. Komandos w międzyczasie wdał się w konflikt z Szymonem z Łomianek. Syga opowiadał się za współpracą z gangsterami z Nowego Dworu Mazowieckiego i nawiązał bliską relację z Jackiem K., pseudonim Młody Klepak, natomiast Szymon sprzymierzył się z Rafałem S., pseudonim Szkatuła, oraz Andrzejem H., pseudonim Korek. Jednak punktem zapalnym i miejscem, o które walczyli wszyscy, był bazar Wolumen, źródło dużych dochodów i kluczowy teren wpływów. Wojna między Komandosem a Szymonem z Łomianek trwała w najlepsze. Obaj zadecydowali, że trzeba omówić sytuację i umówili się na spotkanie 30 maja 2002 roku w centrum handlowym Klif. Tego dnia w barze Wiking przy jednym ze stolików zasiedli Artur M., pseudonim Budyń, Krzysztof B., Tomasz S., pseudonim Komandos oraz Artur N., pseudonim Jogi.
Po pewnym czasie dołączył również Szymon Złomianek, z którym Komandos wyszedł na krótką rozmowę. Po zakończeniu dyskusji Tomasz wrócił do stolika w Wikingu i nagle podszedł do nich mężczyzna w czapce. Z reklamówki wyciągnął pistolet z tłumikiem i otworzył ogień w kierunku gangsterów. Krzysztof B. otrzymał 2 strzały w głowę, a pozostali rzucili się do ucieczki. Komandosowi udało zbiec się z miejsca zbrodni, mimo że po drodze nawet napotkał sprawcę ponownie, tym razem na podziemnym parkingu. Udało mu się dopiero zbiec, kiedy wbiegł po schodach na postój taksówek, skąd szybko odjechał spod galerii. Na miejscu zginął także Artur M., pseudonim Budyń. Wersją, w której to Szymon stał za zabójstwem, potwierdził gangster Kima, twierdząc, że kilku przestępców, w tym Szkatuła, dołożyło się do zamachu na Sygę. Co ciekawe, później między Szymonem a Szkatułą wybuchł zażarty konflikt. 3 miesiące po krwawej masakrze w Klifie, czyli 13 sierpnia 2002 roku, kule dosięgły również Komandosa. W jednym z najbardziej prozaicznych momentów, kiedy mył tapicerkę swojego samochodu na stacji benzynowej przy ulicy Radzymińskiej w Warszawie. Nieznany napastnik podszedł do niego od tyłu i kilkakrotnie strzelił mu w plecy. Śmierć Komandosa została stwierdzona o godzinie 22:50. Tożsamość zabójcy do dziś pozostaje tajemnicą. Istnieje wiele hipotez, w tym podejrzenie, że mordercą mógł być Robert Cieślak, pseudonim Cieluś, który sam zginął rok później w Magdalence. Śmierć Komandosa, według śledczych, była związana z brutalnymi rozgrywkami o władzę w Warszawie, a grupa mutantów, do której należał Cieluś, słynęła z bezwzględnych metod, w tym eliminacji konkurencji. Jednak to, kto naprawdę zastrzelił Komandosa, pozostaje niejasne. Krążyły plotki, że Syga nieuczciwie rozliczał się z innymi gangsterami, co też mogło doprowadzić do konfliktów wewnątrz grupy. Warto również wspomnieć, że media mylnie podawały nazwisko Komandosa, używając formy Tomasz Suga. Dopiero niedawno wydana książka Artura Górskiego, Komandos Gang z Żoliborza, wyjaśnił tę kwestię, ujawniając, że gangster miał na nazwisko Syga. Sam wielokrotnie popełniałem ten błąd, a więc czuję się oświecony. Tymczasem dziękuję Wam za wysłuchanie podcastu. Powiedzcie, czy odcinki w formie, gdzie pojawia się audio i tak naprawdę możecie słuchać tego, co do Was mówię, jest dla Was atrakcyjne. Będę Wam bardzo wdzięczny, jeśli powiecie, czy optujecie za plenerami i tego rodzaju podcastami, a czy chcielibyście również materiały w formie obrazujących pewne sytuacje.
Tymczasem dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, a my widzimy się lub też słyszymy na kolejnym miejscu zbrodni.